Jeśli potrzebujesz się rozgrzać przed treningiem albo rozruszać w ciągu dnia, rano czy wieczorem, obojętnie o jakiej porze i masz tylko kilka minut czasu, to ten film jest dla Ciebie. Cześć, to Monika, Trenuj dla zdrowia. Rozgrzewka, którą zaraz zobaczysz, jest taką rozgrzewką uniwersalną. Można ją zastosować zarówno przed treningiem siłowym, ale o każdej porze dnia, kiedy potrzebujesz się rozruszać, kiedy czujesz, że Twoje ciało jest zesztywniałe, zdrewniałe, kiedy coś tam ciągnie w plecach albo w innym miejscu w ciele, zwłaszcza jeżeli jesteś po 40, po 50, być może potrzebujesz takiego rozruchu częściej niż tylko przed treningiem. I chciałam jeszcze powiedzieć, że do wykonania tej rozgrzewki, tego rozruchu potrzebujesz tylko własnego ciała. Ja w jednym ćwiczeniu będę używała gumy oporowej, ale jeśli akurat nie masz jej pod ręką, to po prostu zrób zwykłe krążenia ramion. A jeśli robisz tę rozgrzewkę przed treningiem i do tej pory lubiłeś, lubiłaś sobie chodzić na bieżni, na rowerku czy na orbitreku, to śmiało dalej możesz zachować ten element, jeśli tylko masz czas, 5-10 minut na którymś z tych sprzętów podniesie temperaturę ciała i ogólnie rozgrzeje całe ciało, a zaraz potem, jeżeli masz jeszcze czas i masz chęć, zachęcam bardzo do wykonania tej rozgrzewki, która jeszcze bardziej przygotuje Twoje ciało do ruchu. I mała uwaga dla osób bardziej zaawansowanych, które używają już większych ciężarów w treningu siłowym. Ta rozgrzewka to jest rozgrzewka ogólna całego ciała, ale mam nadzieję, że pamiętacie o seriach rozgrzewkowych, czyli jeśli robimy przysiady na przykład z 70 kg na plecach, to od razu po tej rozgrzewce nie idziemy pod sztangę z 70 kg, tylko robimy jeszcze kilka serii rozgrzewkowych. Jeżeli potrzebujecie filmu o seriach rozgrzewkowych, dajcie znać pod filmem. I jeszcze a propos dawania znać pod filmem, proszę Cię, zostaw już teraz łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. To jest dla nas naprawdę bardzo, bardzo ważne. Nagranie każdego filmu i nam, i innym twórcom w internecie zajmuje dobrych parę godzin, więc taki znak, że ta treść, ta nasza praca się komuś przydała w postaci właśnie lajka, komentarza, suba, to jest dla nas takie dziękuję i często jedyna zapłata, jaką za to mamy. Więc nie wahaj się zostawić po sobie śladu, bo to dla nas naprawdę bardzo dużo znaczy. Zaczynamy od przekładania gumy z przodu do tyłu, z tyłu do przodu. Proste ramiona trzymamy za same końce. To jest bardzo dobre dla obręczy barkowej, ale jeśli nie masz gumy, to możesz zrobić po prostu dowolne wymachy ramionami. Zbliżamy sobie ucho do barku, potem brodę w dół, brodę w górę, bo warto też pamiętać w rozgrzewce o tym, żeby rozgrzać nasz kark, który często jest pospinany. A teraz obie dłonie przed sobą i sięgasz ręką daleko do tyłu, skręcasz się w tułowiu i najlepiej jeszcze zwrócić wzrok za ręką, podążyć wzrokiem za ręką.
I teraz przechodzimy sobie do krążenia biodrami. Raczej luźne biodra, nie spinaj się, duże kółka, kilka w jedną, kilka w drugą. Ja tutaj robię po jakieś 5-6 powtórzeń, możesz robić też tyle, możesz zrobić odrobinę więcej. No i teraz krążenie ugiętą nogą. Chodzi tutaj o krążenie w biodrze, kilka kółek na zewnątrz, kilka kółek do zewnątrz. Gdyby się okazało, że potrzebujesz czegoś się przytrzymać, że trudno jest Ci utrzymać równowagę, to śmiało użyj jakiegoś przytrzymania, stań przy jakimś słupku albo przy ścianie, miej coś pod ręką, żeby udało się zachować równowagę, ale możesz też, tak jak ja tutaj, spróbować powalczyć o zachowanie równowagi. No i teraz jak się da, to taki dynamiczny wymach nogą z biodra. Bardziej się staramy właśnie, żeby ten wymach pochodził z biodra, a nie żeby ciągnąć plecami. I teraz już dajemy biodra do tyłu, idziemy sobie do podporu przodem i z tej pozycji robimy coś w rodzaju psa z głową w górę i psa z głową w dół. Ja lubię tego używać w rozgrzewce, te pozycje są z jogi, oczywiście w jodze robi się to znacznie bardziej starannie i precyzyjnie, więc jeżeli oglądają to jacyś jogini, to przestańcie zgrzytać zębami, zdaję sobie z tego sprawę, ale tutaj używam tych dwóch ćwiczeń do tego, żeby trochę rozciągnąć tył i przód ciała. W tym psie z głową w dół możecie sobie też pozbliżać piętę do podłogi, tak jak ja to tutaj robię, zwłaszcza jeżeli czujecie, że macie mocno spięte tyły nóg i ogólnie całą tylną taśmę. Teraz przechodzimy sobie jeszcze raz do podporu i przyciągamy sobie stopę do dłoni. I też nie frustruj się, jeżeli się okaże, że dla Ciebie takie przyciągnięcie stopy do samej dłoni na początku nie jest możliwe. Wiem, że wiele początkujących osób ma z tym problemy, ale spokojnie, z czasem będzie to wyglądało coraz lepiej. Teraz trochę zmniejszamy odstęp między rękami a nogami i sięgamy sobie po przekątnej dłonią do stopy. Możesz też złapać się za kostkę i przytrzymać, jeżeli masz ochotę mocniej się rozciągnąć. A teraz jedna noga z przodu, obie ręce z przodu i środkowa ręka sięga sobie albo pod pachę, albo kładziecie przedramię, tak jak ja tutaj na tą stronę. Położenie przedramienia prawdopodobnie będzie nieco trudniejsze na podłodze i sięgamy do góry. A teraz pokazuję wersję łatwiejszą, czyli sięgam sobie daleko ramieniem pod pachę i odwijam potem ramię do sufitu. I takich powtórzeń też możecie sobie wykonać jakieś 5, 6, może być nawet po 8, może być nawet po 10. Teraz słowiański przykuc, a w jodze to się nazywa malasana, czyli taka pozycja, kiedy siedzimy w bardzo głębokim przysiadzie. Zwróćcie uwagę na to, żeby całe stopy dotykały do podłogi. Jeżeli odrywają Wam się pięty, to podłóżcie sobie albo jakiś zwinięty ręcznik, albo matę, albo na przykład talerze, jakieś małe talerze 2,5 kg na przykład. Myślę, że będą świetnie. Świetne. Teraz sobie siadamy, nogi mniej więcej 90 na 90, przekładamy z boku na bok, staramy się jedną i drugą nogą dotknąć podłogi, to jest super mobility na biodra. Ja do tego lubię jeszcze dołożyć taki właśnie skłon, klatka piersiowa zbliża się do kolana, do uda i jeszcze sięgacie ramieniem, także poczujecie też to rozciąganie również w plecach.
I dalej zostajemy przy biodrze, mniej więcej 90 na 90, chociaż tutaj w tej nodze z przodu często kąt będzie mniejszy niż 90 stopni i próbujemy sobie usiąść. Zwróćcie, znaczy usiąść, tak jakby wstać, wręcz przeciwnie, nie usiąść. No i tutaj zwróćcie uwagę na to, żeby oba kolana raczej były na czymś miękkim, bo inaczej będzie bolało. No i teraz dalsza część mobility bioder, zwłaszcza jeżeli macie zamiar robić jakieś przysiady, wykroki, zakroki, to sugeruję więcej uwagi poświęcić biodrom. Tutaj na jednym kolanie klęczymy, druga stopa jest na wysokości biodra mniej więcej i przesuwamy biodra do tyłu, tak jakbyśmy chcieli usiąść na piętę, a potem do przodu. Można nawet jeszcze troszkę niżej schodzić niż ja schodzę tutaj na tym filmie. Dobra, biodra mamy już z grubsza rozgrzane. Teraz jeszcze trochę porozciągamy sobie przód i tył uda. No i tutaj jak idziemy do przodu, wysuwamy kolano daleko przed palce stóp, a kiedy przesuwamy ciało i biodra szczególnie do tyłu, to wtedy prostujemy tą przednią nogę, odrywamy palce, zostajemy tylko na pięcie. Pokażę jeszcze bokiem, tak żeby nie było wątpliwości, jak to ma wyglądać. I jak prostujemy nogę, w moim przypadku tę prawą, to czujemy rozciąganie z tyłu uda pod kolanem, a z kolei w tej lewej nodze rozciąga nam się przód uda i zginacze bioder. Jak dacie radę, to możecie też wyciągać ręce do góry. Będzie to wtedy bardziej efektywne, ale być może na początku raczej pozycja taka z przytrzymaniem podłogi czy nogi będzie bardziej wykonalna. I tutaj to możecie równie dobrze robić wcześniej, mi się przypomniało pod koniec, takie otwieranie obręczy barkowej, klatki piersiowej, też mobility dla odcinka piersiowego kręgosłupa. Leżymy sobie na boku i po prostu otwieramy ramię. Można ewentualnie tam sobie dorzucić jakiś lekki hantel 1 albo 2 kg. Ja na koniec jeszcze lubię dynamiczne ćwiczenie przysiad, wyskok dodać. I to cała moja rozgrzewka. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że ta zaproponowana przeze mnie rozgrzewka podobała Ci się i przyda Ci się. Jeżeli chcesz do niej dodać jakieś ćwiczenia, których Ci zabrakło, albo ująć coś, co uważasz, że jest niepotrzebne, śmiało możesz to robić. To nie jest równanie matematyczne, można do niego coś dodać, można od niego coś odjąć i wciąż będzie działać. Pamiętaj proszę o zostawieniu łapki w górę, komentarza, choćby ikonki bicka, jeżeli oglądasz do końca. No i subskrybuj ten kanał, pomóż nam urosnąć, pomóż nam, żeby nasze treści docierały do większej ilości ludzi, bo naprawdę szczerze nam zależy na tym, żeby zachęcać do aktywności fizycznej wszystkich ludzi, a szczególnie osoby, które są w średnim wieku i może troszkę już zwątpiły w siebie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pamiętajcie, zawsze jest czas, zawsze możecie zacząć. Nie ma to znaczenia, że 30, 40 czy 50 lat nie robiliście nic związanego z aktywnością fizyczną. Zawsze można zacząć i będziecie dzięki temu czuć się lepiej niż kiedykolwiek, mimo że PESEL jest już bardzo archaiczny. Trzymajcie się ciepło, dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.